Ruszył festiwal w Oświęcimiu. Edyta Górniak odpowiedziała na zarzuty Maryli Rodowicz. O tym w dzisiejszym fleszu muzycznym zapraszam. Przed festiwalem w Opolu Rodowicz przyznała, że Górniak owszem ma dobry głos, ale nie ma czego śpiewać, bo nikt nie jest w stanie napisać dla niej dobrej piosenki. Teraz Górniak odpowiedziała na te zarzuty. W długiej wypowiedzi Górniak z kulturą i ze smakiem odpowiada Rodowicz, mówiąc, że dziwi ją chęć piosenkarki do krytykowania młodych wokalistek.
Może po prostu rzeczywiście nie zna moich piosenek, bo może jest zajęta szukaniem stylizacji i po prostu nie zna.
Edyta skomentowała także bójkę Donatana i menadżera Michała Szpaka. Nie wyobrażam sobie w ogóle takiej sytuacji i nie wiem, jakbym się czuła, gdybym była świadkiem. Współczuję wszystkim, którzy musieli na to patrzeć i nie wiedzieli, jak reagować. To niezręczne bardzo, powiedziała w rozmowie z Super Expressem. Ruszył tegoroczny Live Festival Oświęcim. Impreza w tym roku potrwa do soboty, a wystąpią na niej między innymi Chris de Burgh, U B czterdzieści, Jessie Ware i Manu Chao. Koncerty odbędą się na stadionie Mosir, a poza nimi można będzie wziąć udział w warsztatach, pobiec w biegu ulicznym, a nawet pobić rekord Guinnessa w Nordic Walkingu. Bilety na festiwal wciąż są dostępne.
Cześć, tu Mela Koteluk. Z wielką przyjemnością zapraszam wszystkich na tegoroczny Live Festival w Oświęcimiu.
W czerwcu ruszy trzecia odsłona trasy Spragnieni Lata. Wystąpią Skubas, Julia Marcel i Xanax. Więcej o ich koncertach przeczytacie w naszym serwisie. Przypomnę tylko, że pierwszy koncert odbędzie się w Warszawie i będzie bezpłatny. Zapraszam na Onet Muzyka i kolejne flesze. Do zobaczenia. Cześć.